Historia może kiedyś oceni nasze działania. Trochę to będzie zależało od niestronności historyków, a w każdej dziedzinie trudno pozostać obiektywnym. Życie, w tym moje, nie obeszło się bez potknięć. Wyciągnęłam z nich wnioski, przede wszystkim jednak minione noce i dnie były dla mnie czasem pracowitym, borykaniem się z ogromnymi trudnościami. W piątek dnia 13 grudnia 2024 roku ilość i trudność przypadków medycznych, z którymi miałam do czynienia, nałożone na złośliwość rzeczy martwych, oczywiście drukarka, komputer, aktualizacja systemów w całej Warszawie, strony ZUS, SRUS i temu podobne oraz niedostępność informatyków. To jest standard w opiece zdrowia, pomimo niewątpliwie licznych premii dla osób wprowadzających kolejne elementy rządowego zdrowia. Ale najbardziej wobec bierności i złośliwości części osób w opiece zdrowia na cierpienie ludzkie. To skłoniło mnie do działań. Niestety, zdrowie osób mieszkających w Polsce od lat uczyniono areną walki politycznej. Czy pacjenci mają tego świadomość, czy nie, najwyraźniej łatwiej znaleźć kozła ofiarnego, przykład pod postacią zarobków, o tym razem lekarskich. Przedtem były pielęgniarki. W przeszłości zadawano mi pytanie: lekarzu, co masz w garażu? Więc przy tej okazji chciałabym zapytać polityków wszystkich partii, zaczynając od pani minister Leszczyny. A psik! Polityku, co masz w bagażniku? No i dodatkowo w ostatnim roku, na przykład pani minister, w ostatnim roku ile nocnych i świątecznych godzin spędziłeś czy spędziłaś w pracy, zamiast przy stole rodzinnym, omijając wakacje z rodziną, spotkania ze znajomymi, urodziny, imieniny. Oraz może pytanie jeszcze wyższej rangi. Ile ludzkich żyć ty uratowałeś? Przepraszam za lekką dygresję. Jeżeli Państwo nie zauważyli, moja lekko sarkastyczna hommage a przemówienie generała Jaruzelskiego, gdy wprowadzał stan wojenny, dla osób niezorientowanych, nagranie było puszczane, nagranie przemówienia generała Jaruzelskiego było puszczane i powtarzane przez cały dzień jako jedyny przekaz telewizji i radia. FYI, nie było szeroko dostępnego internetu wówczas. Oh, woe is me. Więc kontynuuję myśl pierwotnego autora, modyfikując słowa pełne manipulacji przez pryzmat moich wyznań.
Obrońcy tej czy innej partii politycznej, tego czy innego sekretarza generalnego, dyktatora, dyrektora, profesora, rektora, ordynatora mogliby powiedzieć odnośnie osób zakłócających status quo razem z Jaruzelskim. Rozmyślne torpedowanie rządowych poczynań sprawiło, że efekty są niewspółmierne do włożonego wysiłku, do naszych zamierzeń. Nie można odmówić nam dobrej woli, umiaru, cierpliwości. Czasem było jej może aż zbyt wiele. Nie można nie dostrzec okazywanego przez rząd poszanowania umów społecznych. RESPCT, find out what it means to me. Szliśmy nawet dalej. You don't say. Inicjatywa Wielkiego Porozumienia Narodowego zyskała poparcie milionów Polaków. Czy liczą się te groby na Syberii? Stworzyła szansę pogłębienia systemu ludowładztwa, rozszerzenia zakresu reform. Trudno nawet mi to czytać, bo czuję jad spływający między wierszami i wywołuje we mnie to odruch nazywany na cześć byłego wiceministra zdrowia i byłego dyrektora wielospecjalistycznego Szpitala Wojewódzkiego w Gorzowie Wielkopolskim, zanim był po trupach przekształcony w spółkę, odruchem Marka Twardowskiego. Nie nazywają to odruch wymiotny. Może jednak Państwu odpowiada to, co obecnie mamy. Podziały, kłótnie, wyzywanie się, straszenie końcem naszej cywilizacji czy świata, czy przez najazd Tatarów lub osób o barwach tęczy, czy przez gwałt na konstytucję. Ten gwałt jest dokonywany przez wszystkie partie na swój sposób, w mojej opinii. I wówczas mogą Państwo razem z generałem Wojciechem czytać ze stoickim spokojem dalsze słowa przemówienia, najpewniej wcześniej zaaprobowane przez Big Brother. Trzeba powiedzieć dość. Trzeba zapobiec, zagrodzić drogę konfrontacji, którą zapowiedzieli otwarcie przywódcy Solidarności. Musimy to oznajmić właśnie dziś, kiedy znana jest bliska data masowych politycznych demonstracji, w tym również w centrum Warszawy.
zwołanych w związku z rocznicą wydarzeń grudniowych. Tamta tragedia powtórzyć się nie może. Nie wolno, nie mamy prawa dopuścić, aby zapowiedziane demonstracje stały się iskrą, od której zapłonąć może cały kraj. Instynkt samozachowawczy narodu musi dojść do głosu. Awanturnikom trzeba skrępować ręce, zanim wtrącą ojczyznę w otchłań bratobójczej walki. Bratobójcza walka jest stara jak świat, patrz King Diabel. Czy stosowanie słowa awanturnik przez generała w PRL-u nie jest w jakimś stopniu parafrazą pojęcia banditen narzucanym przez nazistów na powstańców warszawskich, jak i czasem wszystkich jej mieszkańców i każdemu, kto stawiał opór do Führer? Sądzę, że słowa równie podle były wymawiane przez Władimira względem bohaterów z Mariupolu. Trudno mi zrozumieć, dlaczego poza ewentualnie suchym lasem ktoś może się bać iskry. Oczywiście tej w przenośni. Iskry, która może wywołać ciepło, światło, iskry, która może zjednoczyć. Masowe demonstracje w centrum Warszawy nie zawsze są konieczne. Porozumienie rezydentów próbowało. Chociaż zależy to od chęci współpracy osób na stanowiskach kierowniczych. A przynajmniej w medycynie ci starsi panowie nie są skłonni do rozmowy tylko z rezydentami, cytat Marek Twardowski, albo obecnie już tylko lekarzami płci żeńskiej. Nawet tytuł posiadany na moim dyplomie lekarz wskazuje, że nie do końca pasuje do kobiety. W mojej nie zawsze skromnej opinii podejście wielu Polaków do kobiet w nauce, w tym w medycynie, nadal niedostatecznie się zmieniło od czasów Marii Skłodowskiej-Curie oraz wybitnego chirurga Ludwika Rydygiera. Cytat tego pana. Precz z Polski z dziwolągiem kobiety lekarza. Odpowiedziałabym zarówno generałowi, jak i zasłużonemu względem rozwoju chirurgii medykowi słowami pewnej kobiety.
Przemija magia, chociaż wielkie moce, jak były są, w sierpniowe noce nie wiesz, czy gwiazda spada, czy rzecz inna. I nie wiesz, czy to właśnie rzecz, co spaść powinna? I nie wiesz, czy przystoi bawić się w życzenia, wróżyć z gwiezdnego nieporozumienia? Tak jakby wciąż stulecie było nie 20, który błysk ci przysięgnie. Iskra, iskra jestem. Iskra naprawdę z ogona komety. Nic, tylko iskra, co łagodnie znika. To nie ja spadam w jutrzejsze gazety. To tamta druga, obok, ma defekt silnika. Wisława Szymborska, Spadające z nieba. Obywatele Polski. Obywatele, obywatelki i ludzie dobrej woli. Those who cannot remember the past are condemned to repeat it. George Santayana, filozof hiszpańsko-amerykański. Nie wiem, czy obecny moment jest tylko dramatem w mojej osobistej historii licznych przygód, zazwyczaj nieprzyjemnych, w polskiej medycynie już niezbyt młodej lekarki, czy jest to jednak dramatyczny moment historii polskiej. Jednak zgodnie z wartościami, w których byłam wychowana, zgodnie z przykładem danym mi przez członków mojej walecznej warszawskiej rodziny, zgodnie z szacunkiem do słów przysięgi Hipokratesa, zgodnie z zasadami EBM, Evidence-Based Medicine, medycyny opartej na faktach i przede wszystkim zgodnie z głosem własnego sumienia. Odczuwam wielki ciężar odpowiedzialności. Już wspomniałam, że nie jestem na żadnym stanowisku kierowniczym, więc nie jeden powie, iż niepotrzebnie ściągam na swoje barki cudze obowiązki. Najpewniej byłoby to tłumaczone moim rzekomym głodem uzyskania władzy i pieniędzy, możliwe, że również drugs, sex and rock and roll. Wśród tych pojęć to głównie doceniam muzykę, w tym rock and roll. Najpewniej część nie zrozumie, jaka jest moja intencja, ale akceptuję to. Jestem otwarta na Waszą krytykę, zazwyczaj przez internet, bo większość nie ma odwagi, część obelg mówić cara a cara, to znaczy twarzą w twarz.
W mojej interpretacji historii Polski, historii mojej własnej rodziny oraz sensu mojego życia odczuwam potrzebę przypomnienia Wam o obowiązkach, które mamy wobec tych najsłabszych, chorych, dzieci i starszych, wobec osób biednych oraz ledwie wiążących koniec z końcem, ludzi walczących o wolność swojego kraju oraz ich krewnych, szukających u nas schronienia. Tacy prawdziwi uchodźcy, a nie ci bawiący się pod wpływem alkoholu na Nowym Świecie co weekend. Ci drudzy odtwarzają karuzelę w wierszu Czesława Miłosza Campo di Fiori. Te obowiązki przypadają przede wszystkim na osoby na stanowiskach kierowniczych. Według mnie, jeżeli oni nie traktują ich na poważnie, nie powinni być na takich kolumnach i ciepłych posadach, nie powinni pozostawać na takich kolumnach i ciepłych posadach. Od czasu mojej rezydentury jestem za obalaniem osób pieszczotliwie nazywanych przeze mnie posągami PRL-u. Patrz, żywe posągi w hołdzie stalinizmu, znajdujące się m.in. w województwie lubuskim, ale również w Warszawie, nie tylko na ulicy Miodowej czy Wiejskiej, również w dzielnicach takich jak Bemowo, Bródno itd. Uważam, że nie tylko chodzi tu o przyszłość Polski, o którą inne pokolenia walczyły. Moje pokolenie o nic zbytnio nie walczy, ewentualnie niższe raty kredytu. Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ja, Małgorzata Maria Marczewska, lekarz, córka Wandy i Michała, wnuczka Marii, Piotra, Mai i Władysława, w zgodzie z wyżej wymienionymi wartościami wypowiadam wojnę na kłamstwo, dwulicowość, mierność, obżarstwo, chciwość, zawisłość, nieuzasadniony gniew, apatię, pychę oraz na osoby podległe im, osoby kierowane przez lęk, aby uzyskać korzyści dla siebie samych, kosztem innych, ewentualnie korzyści dla swoich rodzin. Polecam książkę Richard Dawkins, The Selfish Gene.
Te osoby manipulując inne osoby ku nienawiści. Ja jednak wolę działać w imieniu miłości, która jednoczy, unosi, pociesza i daje siłę w dojściu do prawdy i piękna. Zachęcam Was do rewolucji od wewnątrz, od podstaw, od dolnej, do zmian zaczynających się od nas samych. Lęk nie pochodzi od, ani nie prowadzi do dobra. Zachęcam Was do opanowania lęku. To jest silny bodziec, ale pochodzący od prymitywnych części naszego mózgu. I wtedy moglibyśmy wspólnie nie tylko zmienić oblicze polskiej medycyny, ale dążyć do poprawy naszej codzienności, naszego kraju, bez wprowadzania czołgów ani milicji.